Siemaneczko kochani, witajcie w najnowszym odcinku. Jeżeli pamiętacie mój odcinek o AliExpress, to super się przyjął. Jeżeli nie pamiętacie, to zobaczcie. Tam mówiłem o podróbkach na AliExpress, jak to wygląda, jak AliExpress stara się ukryć podróbki u siebie na stronie. Większość z Was to nie dziwiło, dlatego że jest to chińska strona, no i wiadomo, Chiny, podróbki, te sprawy. Inaczej ma się sprawa z Allegro, o którym dzisiaj powiem. Ale zanim to nastąpi, zapraszam na mojego Instagrama, gdzie odbywają się ankiety, gdzie wcześniej wspominam o tych filmach. Również odpowiedzcie na pytanie na, na dole. Pytanie na dzisiejszy odcinek jest takie, czy podróbka, która jest jeden do jednego z oryginałem, może nawet z tej samej fabryki, może nawet z tej samej linii produkcyjnej, może produkowana nawet obok, ale nie autoryzowana przez oficjalnego sprzedawcę, takiego jak Nike czy Adidas, jest podróbką. Czy to już jest oryginał, a może coś innego? Napiszcie na dole, czy to podróbka, czy oryginał. Tak, nie lub opis. I takie dodatkowe pytanie jeszcze, napisz na dole, czy kiedyś kupowałeś na Allegro i natknąłeś na podróbkę, albo chciałeś coś kupić, na przykład Air Maxy dziewięć siedem e, i nie mogłeś nic kupić, bo były same podróby. Również jeżeli pod tym filmem będzie piętnaście tysięcy łap w górę, pójdziemy tam, na zewnątrz, na dwór albo na pole, zapytać się ludzi, Polaków, czy odróżnią podróbkę od oryginału. Weźmiemy ze sobą Yeezy Boosty oraz zapytamy, co sądzą o kupowaniu podróbek. Jak widzicie w tytule tego filmu, na Allegro jest więcej podróbek niż oryginałów i ja się szczerze zdziwiłem, dlatego że zawsze wiedziałem, że na Allegro są jakieś podróbki, zawsze się one trafiają. Jednakże, kiedy ja wchodziłem w streetwear, to nie było aż tak bardzo popularne. Teraz zobaczyłem i naprawdę jest źle. Jak pamiętacie moje live'y, to patrzyliśmy na O L X-a, ale na O L X-ie, powiedzmy sobie szczerze, nikt tego nie sprawdza, dlatego że tam są te ogłoszenia bezpłatne, jest dużo takich buticzan, buticzaków, którzy to sprzedają po prostu i mają to u siebie w Polsce. Taki bazar. Ale na Allegro jest coś innego, dlatego że tutaj od wszystkiego trzeba płacić prowizję. I teraz pokażę Wam, mam kilka wyszukań, które chcę Wam pokazać, że naprawdę nie ma tam żadnych praktycznie oryginalnych rzeczy. Chcę jeszcze powiedzieć, że nie do końca również jest to wina Allegro, dlatego że tam są przyciski do zgłaszania tych przedmiotów i wszystkie przedmioty, które Wam tutaj pokażę, zgłoszę. Nakręcę kolejny film i zobaczymy, czy Allegro usunęło sprzedawców i usunęło aukcję. Dla tych, którzy się będą pytać, skąd ja wiem, że to podróbki, tutaj mam bardzo dobrą porównywarkę butów i ciuchów StockXa, jeżeli go nie znacie. To jest taka porównywarka, gdzie są limitowane buty, ciuchy, które wychodziły kiedyś, które wychodziły ostatnio, które można kupić z drugiej ręki nowe. A dlatego, że są limitowane, osiągają bardzo wysokie ceny. Dużo wyższe niż dwieście złotych na Allegro. Zaczynajmy. Jako pierwsze wyszukiwanie dam Nike Air Max dziewięć siedem. Dlaczego? Dlatego, że to jest najczęstsze pytanie, jakie ja dostaję na P W, na fanpage'a i wszędzie. Czy te Air Maxy dziewięć siedem są oryginalne i wysyłacie często linki do Allegro. No i oczywiście mamy tutaj Air Max dziewięć siedem, kupiło to dwadzieścia cztery osoby i to jest bardzo dobry przykład, dlatego że są Air Max dziewięć siedem Undefeated. Dobrze wiecie, że ja je mam i mam nawet również białą parę, ale wejdziemy sobie tutaj, jakiś e-buty net i mamy za sto siedemdziesiąt siedem złotych. Ok, te buty kosztują siedemset pięćdziesiąt dziewięć złotych, kiedy były w sklepie, oczywiście są bardzo limitowane.
W ogóle ta wersja to jest jakaś dziwna wersja, bo czegoś takiego nie ma z takim Nike'iem, to nigdy nie wychodziło, więc od razu wiadomo, że to jest podróbka. Bo Undefeated wychodziły klasyczne, zaraz będziemy widzieć na StockXie. Więc to jest w ogóle podróba. Gdybym miał milion złotych, to bym postawił milion, że to jest podróbka, bo jestem tak tego pewien, dałbym sobie ręce uciąć, dałbym sobie nogi uciąć, bo coś takiego nigdy nie wyszło. Również jeżeli chodzi o zakupy przez sklepy, bo dużo jest sklepów z podróbkami w internecie, zakupy przez sklepy zazwyczaj jest minus pięćdziesiąt procent, to znaczy jeśli buty skupujesz za siedemset w sklepie kupisz za trzysta pięćdziesiąt, oczywiście wchodzą jakieś inne rabaty, ale za sto siedemdziesiąt siedem złotych szczególnie tych butów nie ma opcji. Więc zobaczmy sobie na StockXie. Tu mamy Undefeated, są trzy kolory. No i jak widzicie, najtaniej możecie kupić rozmiar jedenaście i pół, czyli czterdzieści pięć i pół za czterysta dolarów, czyli około tysiąc sześćset złotych. Plus cło i cała reszta. Więc są to buty za tysiąc sześćset złotych, normalnie kosztują, tak one wyglądają, a tak wygląda ta obrzydliwa podróba, widać, to jest różnica w języku, to już w ogóle jest tragedia. Zapiszę sobie tą aukcję, żeby ją zgłosić. Najlepsze jest to, że jest tutaj ponad pięćdziesiąt stronek, widzicie, i cała pierwsza strona, no może niektóre rzeczy nie, bo tutaj nawet mamy oryginalne buty, ale praktycznie większość pierwszej strony jest zawalona podróbkami, w ogóle to nigdy nie wychodziło, co to jest, to jest straszne, straszne, też to zgłoszę, już sobie otworzyłem na nowej karcie, ale po prostu rozumiecie, że tutaj na Allegro to jest jakieś pole minowe. Ja strzelam, że maksymalnie dziesięć procent rzeczy, które jest na Allegro z Air Maxów dziewięć siedem jest oryginalne. Mamy tutaj ponad trzynaście tysięcy czterysta sześćdziesiąt siedem par butów wystawionych. Najlepsze jest to, że połowa z tych butów nigdy nie wychodziła oraz od razu poznaję zdjęcia, które pochodzą ze stron z podróbkami. Tego jest tyle, że żebym zgłosił to, musiałbym chyba spędzić nad tym trzy dni. I to jeżeli chodzi tylko o Air Max dziewięć siedem. Kolejny popularny but teraz to jest Air Force One. No i co tutaj mamy? Podróbki zazwyczaj są w rozmiarach od czterdziestu do czterdziestu pięciu, innych nie mają, nie mają też połówek. Chociaż te lepsze podróbki mają. Tutaj to wiadomo, nie będę nawet na to patrzył, ale żeby wam pokazać, widzicie to, to są podróbki butów Off-White. To jest akurat zdjęcie oryginalnych, bo często używają właśnie zdjęć produktowych ze stron Nike i tak dalej. Ten, kto się zna, ten wie, że są to podróbki, ale no niektórzy sobie wpisują Nike, Off-White, Virgil, super, mega. Tu jest napisane, że możesz kupić podobną parę i to jest niby zabezpieczenie tych osób przed tym, żeby nikt nie powiedział, że są podróbki. Oczywiście to są ludzie, którzy niezbyt chyba ogarniają, jak to działa, bo gdyby ktoś się zawziął, to po kupnie czegoś takiego można pozwać taką osobę. Nawet jeżeli ona tego nigdy w rękach nie miała, to sądy przy sprzedaży podróbek na odległość przychylają się ku paserstwie. Więc traktują to tak jakby pośredniczenie w sprzedaży towaru nielegalnego. Tutaj jak widzimy mamy trochę lepsze rzeczy, czterdzieści cztery i pół nawet mamy. Ale zobaczmy sobie w takim razie, jeżeli nie wiemy, no to tutaj mamy, tu jest za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ok, tutaj mamy StockXa i na StockXie te buty kosztują osiemset czterdzieści dziewięć dolarów, czyli prawie cztery tysiące złotych.
I teraz powiedzcie mi szczerze, tutaj mogą wszyscy sprzedawać. Masz te buty, możesz sobie je sprzedać. Powiedz mi, kto normalny sprzedawałby te buty na Allegro za dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych w pełnej rozmiarówce, jeżeli tutaj może z jednym przyciskiem dostać cztery tysiące za jedną parę? cztery tysiące złotych. Kolejną rzeczą, którą już na pewno wiecie, są Yeezy. Yeezy na Allegro się nie kupuje. No i wpisujecie sobie Yeezy. Co my tu mamy? Yeezy za trzysta dwadzieścia osiem złotych. No słuchajcie, dwieście złotych, dwieście złotych, dwieście złotych, no dobra, tutaj mamy taki przykład tych butów, nigdzie oczywiście nie piszą, że jest oryginalny i tak dalej, to chyba nawet Chińczyk to będzie sprzedawał. E, one są oczywiście podrobione, do dwieście osiemnaście złotych nie ma szans, żeby kupić je. Zresztą tu jest Swan Makes, co to oznacza? To są Yeezy, pewnie jest zrobione. Jak sobie wpiszecie Swan Makes Yeezy, to wam wychodzą na różne takie właśnie podrobione strony. Są to strony z różnymi wersjami em, tych butów, one kosztują sto siedemdziesiąt pięć juanów. Możesz kupić na BuyStyle, C S S Buy i tak dalej, więc um, tak to wygląda. Swan Makes to jest po prostu nazwa producenta tych podróbek. Dlatego została tutaj dodana. A Yeezy mamy ile? dwa tysiące siedemset trzydzieści pięć sztuk Yeezy, z czego jestem pewien, że może trzydzieści jest oryginalnych, bo pewnie wystawiają ludzie z grupek tutaj. Tutaj na przykład ten sprzedawca ma strasznie obrzydliwe podróbki. Na przykład tutaj Yeezy Off-White, to jest w ogóle, nie no, masakra. Kolejny Yeezy Off-White Boost. E, no, y, sorry, ale jeżeli ktoś to kupuje, no to już, już tragedia. To jest pełen sklep z podróbkami, wielki sklep z podjebami, który zaraz również zgłoszę. Jeszcze na koniec wpiszmy sobie jedną rzecz. Supreme. Jeżeli chodzi o Supreme, to jestem w stanie to trochę zrozumieć, dlatego że logo baz- Supreme bazuje na ogólnodostępnej czcionce Futura Heavy i w Europie nie jest ono zastrzeżone, dlatego że przepisy europejskie zabraniają zastrzegania logówek, które bazuje na ogólnodostępnych czcionkach, fontach. Dlatego wniosek o rejestrację te- trademarka na terenie całej Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej został odrzucony. Więc gdybyście na przykład kupili taką bluzę i chcieli kogoś pozwać o to, to byłoby to dość trudne, dlatego że tutaj trzeba by już udowadniać, że jest to produkt typowo podrobiony, bazujący na jakimś designie marki, a nie tyle, że ma logo. Ale znowu jest tego pełno, ponad czternaście tysięcy rzeczy. Na koniec patrzcie, Air Max dziewięćdziesiąt siedem Swarovski, y, są to buty, które są dość mocno limitowane. One bardzo dużo kosztowały na samym początku, kiedy wychodziły. Teraz kosztują dwieście sześć złotych, tak super na Allegro, mega, mega dużo rozmiarów. Wpiszmy sobie na StockXie y, i, i nam wyjdzie, kosztują tysiąc pięćset dolców, czyli sześć tysięcy złotych. No po prostu, słuchajcie, ja szczerze mówię, kto się na to nabiera? Wiem, że są ludzie, którzy się nie znają. Wiem, że jest wielu ludzi, którzy kupują to, bo myślą, że na Allegro są same oryginały. Ale jak widzicie, kupowanie na Allegro butów sportowych, szczególnie Nike, jest olbrzymim polem minowym. I to takim, gdzie nie przejdziesz dwóch metrów i zawsze jest jakaś mina.
I jeszcze raz chcę powiedzieć, nie wiem, czy jest to wina Allegro, czy czegoś innego. Również na dole y, linkuję takie doświadczenia użytkownika Allegro z podróbkami, to na wykopie było opisane, warto poczytać. Dlatego ja wierzę, że Allegro jest dobre i usunie te aukcje, jeżeli ja je zgłoszę. Co właśnie w tej chwili po zakończeniu tego filmu zrobię. Porobię screeny zgłoszeń i poczekam tydzień, dwa i nagram kolejny film. Bo z drugiej strony jest to smutne, że największy w Polsce portal z aukcjami, które słyną z tego, że tam były oryginalne rzeczy, tak? To na O L X-ie, czy tam na jakiejś tablicy, czy gdziekolwiek na jakimś tam ogłaszamy dwadzieścia cztery, tam właśnie były te wszystkie podróbki. Teraz jest tego tak dużo, że naprawdę ja kiedyś szukałem Allegro i naprawdę fajne rzeczy znajdowałem ze starych kolekcji Nike'a, a w tym momencie jest to po prostu tak utrudnione, że, że no, sami widzicie. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o dawaniu łapek w górę. Również tak, tak, film z kurtkami. Tutaj, tutaj jest cały skrypt filmu z kurtkami na zimę. Jest przygotowany i już będzie. Dlatego dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie, łapa w górę, subskrypcja, dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku.